No tu jest prawda, zatankowane cały zabytkowy. Tu lewa teraz strona Petra, tak? W tym momencie no, około tych napięć tutaj zawsze to zabytkami. To prawda, ale nie ma już te budynki wszystkie na balon, prawda, to były, były ruiny, a teraz już no to są przykłady, jak zabytki traktowane są przez Za chwilę będziemy mieli kolejny
Który dzisiaj jest?
Co, co?
zabytek, wieżę ciśnień
Który dzisiaj jest?
Dwudziesty drugi.
drewnianą,
Dzisiaj jest dwudziestego drugiego
jest to najstarsza
Zero dziewięć.
września dwa tysiące dwunastego roku.
zachowana obecnie wieża,
Jesteśmy przy Maczkach, przy Białej Przemszy. No taki piękny płot.
Zaraz wracamy w lewo.
Idziemy drogą Świętego Jakuba z Maczek do Gołonoga.
Są obowiązki państwa.
Tu jest no taki, taką dekorację tutaj. W jednym z najpiękniejszych miejsc w Sosnowcu taką dekorację postawiono. Nasza grupa. Idziemy, po troszkę pada, ale to nie szkodzi.